Niebieskim i goście Rune Holta, kask żółty, tor pierwszy, pierwszy na Państwa ekranach, po prawej stronie najbliżej krawężnika i Jordan Jurczyński, tor trzeci. Tadeusz Proc, kierownik startu, wyraźnie daje do zrozumienia, czego oczekuje od zawodników. Tego mianowicie, by się ustawili zdecydowanie pod taśmą. Za chwilę przycisk zostanie zwolniony, taśma pójdzie w górę, rozpocznie się wyścig szósty. Holta, Jędrzejak, Jurczyński i Dados. Szybki Rune Holta, bardzo szybki 29-latek ze Stavanger, od wielu lat na polskich torach, już prawie 10 lat. No i rzeczywiście czuje się na wpół Norwegiem, a na wpół Polakiem. Bardzo brakuje Sullivana i Walaska. Myślę, że bylibyśmy świadkami znakomitego widowiska. Nie wiem, czy to Romisz popracował wedle wskazówek trenera zespołu wrocławskiego Marka Cieślaka i samych zawodników. Nie wygląda mi na to, bo mają gospodarze pewne problemy z prowadzeniem motocykla, pakują się w kolejny. No i efektem tego ogromna przewaga, jaką wywalczył sobie w tym wyścigu Rune Holta nad drugim Tomaszem Jędrzejakiem i trzecim Robertem Dadosem. Tak też kończą ten wyścig. Ostatni Jordan Jurczyński. Mamy zatem remis 3-3. Tego jeszcze dzisiaj nie było. 3-3. I przewaga wrocławian w dalszym ciągu wynosi punktów 10. 23-13.
Jordan Jurczyński, sponsorem tego biegu jest firma Łomek, firma, która sponsoruje Tomka Jędrzejaka, Dawida Misia oraz Czesława Janusia.
I powtórka. I tu od razu spod taśmy rakieta Rune Holty z przodu. I właściwie już w tym momencie kolejność tego wyścigu została ustalona.
Może to 67 i 25 setnych sekundy. 67.
35 sekund pozostało Rune Holcie, by ustawić się przed linią startową. Wyścig siódmy i niesamowicie dużo zmian. Holta w miejsce Karola Malechy, miejsce Pietraszki, który przecież zajął miejsce Raela Sullivana. Andreas Jonsson, podwójna zmiana w drużynie gości, rezerwa, podwójna rezerwa taktyczna. Greg Hancock, tor czwarty, pierwszy na Państwa ekranach po lewej stronie w kasku czerwonym. No i największa niespodzianka, słabiutko spisującego się dotąd Krzysztofa Sławonia zastępuje Roni Jamroży. 16-latek, który dopiero w czerwcu zrobił licencję. Mówiłem, że chyba w tym roku nie będzie miał okazji, by zadebiutować w rozgrywkach o Mistrzostwo Ekstraligi, a jednak i to w jakim towarzystwie? Holta, Jamroży, Jonsson, Hancock, wyścig siódmy.
No nie był to udany debiut. Nawet nie ruszył spod tej taśmy Roni Jamroży. Zdefektował mu motocykl. Na czele Greg Hancock, za nim Holta, trzeci Jonsson. Ale jednak nierówny jest ten tor. Nie ma w nim wprawdzie takich dziur jak wczoraj w Chorzowie. Mówił o tym tutaj podczas jednej z przerw Rune Holta, że nie podobają mu się te stadiony, te tory, które się sypie w ostatniej chwili, te sztuczne tory albo robione pod jedną imprezę. Woli takie jak wrocławski, no ale ten dzisiaj jest trudny, nie ma dziur, są natomiast kolejny i rzuca zawodnikami niesamowicie. Rozpoczynają ostatnie okrążenie. Jonsson pogodzony z trzecim miejscem. Holta próbował jeszcze zaatakować Hancocka, jak na razie bez powodzenia i chyba tak też już się to wszystko zakończy. Wyścig siódmy wygrywa, zdobywając 3 punkty Greg Hancock, drugi Rune Holta i 2 punkty na jego koncie. Z jednym pozostaje Andreas Jonsson.
Drodzy Państwo, poszła maleńka sztuczka dla Grega Hancocka.
Mamy drugi z rzędu remis 3-3 i 26-16. Nie udało się gościom, mimo podwójnej rezerwy taktycznej, zmniejszyć przewagi zespołu gospodarzy.
Greg Hancock 3 punkty, 2 Rune Holta i 1 Andreas Jonsson.
Popatrzmy raz jeszcze na ten moment startu, na defekt motocykla Jamrożego.
3-3. Sponsorowała firma Mototeam.
O właśnie, nawet nie ruszył i na to, jak bardzo ładnie, sprytnie założył się na obu rywali Greg Hancock.
Paliwa i samochodowe, system audio, nawigacyjne firm samochodowe DVD, reklamowanych producentów, najwyższa jakość usług i atrakcyjne ceny, sprzedaż hurtowa i detaliczna.
Już przy wyjściu z pierwszego łuku był na czele.
Wyniki oficjalne Czesław Janusiak. A więc pierwszy wyścigu firma mieści się na czwartym piętrze.
Wyścig ósmy i po krótkiej przerwie znowu na torze Andreas Jonsson pojedzie w kasku żółtym. Z drugiego pola startowego Artur Pietrzyk, kask biały, tor czwarty. Drugi i czwarty od prawej na Państwa ekranach i wrocławianie najbliżej wewnętrznej części toru, tuż przy krawężniku Robert Dados w kasku czerwonym i jego partnerem jest Tomasz Jędrzejak, niebieski pokrowiec na karku. Na kasku oczywiście.
Przewagi Wrocławia.
No, troszeczkę ciemnych chmur nad Stadionem Olimpijskim we Wrocławiu. Ten wyścig z całą pewnością zostanie rozegrany i nawet gdyby lunęło, choć nie sądzę, wówczas jego wynik zostałby zaliczony. Ciągle nie może rozpocząć się spotkanie w Lesznie. Odwołano dwa pozostałe w tej słabszej grupie mecze Ekstraligi, a więc pogoda płata psikusa na sam koniec rozgrywek. No, Dados próbował ukraść start, nie udało mu się. Patrzył na niego Jonsson. Został z tyłu, ale teraz wyprzedza popularnego Dadiego, jest trzeci, a uporał się także z prowadzącym Pietrzykiem Tomasz Jędrzejak. Wygląda na to, że Dados także i tego meczu nie uzna za szczególnie udany.
Prezentuje znacznie gorszą dyspozycję niż na początku rozgrywek. W meczu rozegranym przed tygodniem wrocławianie po ciężkiej walce, po ostrym boju pokonali w Częstochowie Włókniarza 47-43, a teraz widzieli Państwo to przed chwilą, udany atak Andreasa Jonssona na pozycję lidera Jędrzejaka. Kończy się zatem wyścig ósmy zwycięstwem Andreasa Jonssona, drugi Tomasz Jędrzejak, trzeci Artur Pietrzyk, z tyłu, wyraźnie z tyłu Robert Dados. No i goście stawiają dzielnie opór gospodarzom. Wygrali 4-2. Drugie ich zwycięstwo w tym spotkaniu 28-20. No i przewaga wcale nie taka wyraźna, zmalała bowiem do punktów 8 i myślę, że gdyby był dzisiaj tutaj Ryan Sullivan, jakiego znają i kochają wszyscy kibice żużlowi, przyszłoby stoczyć wrocławianom kolejny ciężki bój. Oto ten moment ataku udanego Jonssona na pozycję Jędrzejaka.
66 i 36 setnych.
Oto kapitan, a właściwie przed chwilą nogi kapitana wrocławskiego zespołu Jacka Krzyżaniaka w wyścigu dziewiątym pojedzie z toru czwartego, a więc tego najbliżej bandy. Partneruje mu Scott Nichols, drugie pole startowe, kask niebieski. Goście w miejsce Jordana Jurczyńskiego Artur Tomczyk, a więc młodzieżowiec, rezerwowy młodzieżowiec Częstochowy także dostaje swoją szansę. I Rune Holta na torze trzecim w kasku żółtym. Zapowiada się ciekawy pojedynek między Nicholsem, Holtą i Krzyżaniakiem w wyścigu dziewiątym. No i podniosło przednie koło Holcie, stracił sporo na starcie do obu wrocławian, przede wszystkim do Nicholsa. Tomczyk z tyłu już 20 metrów, a tu para wrocławska po zewnętrznej, Scott Nichols i po tak zwanej małej, czyli blisko krawężnika Jacek Krzyżaniak. Ale coraz bliżej Rune Holta. Bardzo bojowo, odważnie jeżdżący zawodnik, niezwykle widowiskowa postać. Ale ciężko, ciężko mu będzie przebić się przez wrocławską parę. Obejrzał się w tej chwili Scott Nichols, ma zdecydowanie szybszy motocykl od Krzyżaniaka, ale trzyma środek toru, jedzie taką dość przyczepną ścieżką, a Krzyżaniak broni tej drugiej pozycji. Ostatnie okrążenie rozpoczynają wyjście z przedostatniego łuku. No i ciągle Holta w ataku, jednak te 6-7 metrów to chyba zbyt wiele, by przedzielić wrocławską parę. Kończy się zatem ten wyścig zwycięstwem Scotta Nicholsa. Drugi jest Jacek Krzyżaniak, trzeci Rune Holta i dopiero teraz mija linię mety młodziutki, 20-letni, niespełna 20-letni Artur Tomczyk. Wygrywają zatem gospodarze 5-1.
Po raz czwarty w tym spotkaniu 5-1 i 33-21. 12-punktowa, najwyższa jak dotąd, nie, wyższa była po czwartym wyścigu, 14 punktów, 12-punktowa przewaga zespołu Atlasa, widzą Państwo, tu właściwie było już, jak to się zwykło popularnie mówić, po herbacie.
Już spieszę Państwu podać czas zwycięzcy wyścigu.
Oto Greg Hancock, coraz ciemniejsze chmury nad Stadionem Wrocławskim, ale już 9 wyścigów poza nami. Greg Hancock i Tomasz Jędrzejak, pierwsze i trzecie pole startowe, para wrocławska, częstochowianie, Artur Pietrzyk, o właśnie ten na Państwa ekranach, biały pokrowiec na kasku, tor drugi i na torze czwartym, najbliżej bandy, Adam Pietraszko. No niewątpliwie faworytami to zdecydowanymi tej gonitwy są Greg Hancock i Tomasz Jędrzejak. 6 punktów Amerykanina, jedna wywrotka, wykluczenie, dwa zwycięstwa. Bardzo dobrze Jędrzejak, 3 razy drugi plus bonus. A jak będzie teraz? No i tak jak przewidywaliśmy, dobry start Wrocławia, dobry przede wszystkim Jędrzejaka. Greg Hancock, jeden z nielicznych zawodników obcokrajowców w naszej lidze, wielkich żużlowców, który bardzo lubi i potrafi jeździć parą. W przeciwieństwie do innych sław, nie będę tu wymieniał nazwisk ludzi, którzy przyjeżdżają, by zdobyć jak najwięcej punktów, jak najwięcej skasować. Hancock akurat zupełnie inaczej traktuje swoich partnerów, ale teraz błąd Jędrzejaka, wyraźny błąd wykorzystany przez Artura Pietrzyka. Spojrzał Hancock, co się stało, jakby nie dowierzał, bo przecież było bardzo dobrze z Jędrzejakiem. No i mamy tasowanie. O, wreszcie duże emocje. Rozpoczynają ostatnie okrążenie. No ale bardzo bojowo Pietrzyk prezentuje się w tym wyścigu. Dzięki temu mamy trochę walki. Sporo emocji. Jeszcze jeden atak Jędrzejaka. Nie da rady. Spojrzał Hancock, jeszcze próbował sportowo oczywiście czysto przyblokować rywala. Przywiózł 3 punkty, ale za jego plecami Artur Pietrzyk, który zdobywa 2 oczka. Jedno na koncie Tomasza Jędrzejaka. Bez punktów pozostaje Pietraszko. 4-2 dla Wrocławia, 37-23. 14 punktów przewagi, czyli dokładnie tyle, ile po 4 wyścigach. No i tu spojrzał Hancock, co się dzieje, a błąd Tomka Jędrzejaka wykorzystał Artur Pietrzyk i dowiózł 2 punkty do mety.
Krzysztof Sławoj nie pojawi się na torze, a zobaczymy Roni A więc w kasku niebieskim kolejną.
Pierwszy po prawej na Państwa ekranach Roni Jamroży po raz kolejny zastępuje Krzysztofa Słabionia, pojedzie w parze z kapitanem, najbardziej doświadczonym zawodnikiem w zespole wrocławskim, Jackiem Krzyżaniakiem. Pierwsze, trzecie pole startowe dla wrocławian. Po prawej ręce tuż obok Roniego Jamrożego młodziutki Jordan Jurczyński, troszkę starszy, ale jednak także młody. No i na torze czwartym w kasku żółtym Andreas Jonsson. Roni Jamroży poprzednio, jak Państwo pamiętają, nie wyszedł spod taśmy. Prozaiczny był tego powód. Po prostu stremowany zawodnik, 16-latek, zapomniał odkręcić kranik paliwa i stąd ta przygoda. No ale jednak widać, że jeszcze niewiele potrafi. Także i teraz chyba ten motocykl nie ciągnie za bardzo, a może po prostu Roni boi się jeszcze ostrej, zdecydowanej rywalizacji. A stawce przewodzi Andreas Jonsson. Krzyżaniak drugi, Jordan Jurczyński, 20-latek trzeci. No a ten 16-letni Roni Jamroży, widać, że to jednak, no nie chcę określać, jak się mówi o takim motocyklu, którego dosiada ten młody adept szkoły żużla. Taki złomik, no po prostu. Rezygnuje z dalszej jazdy. Rozpoczynają ostatnie okrążenie. Andreas Jonsson na czele, drugi Jacek Krzyżaniak, trzeci Jordan Jurczyński i rozszalała się ulewa nad stadionem we Wrocławiu. Można się było tego spodziewać już znacznie wcześniej. No i ciekawe, czy na tym zakończą się dzisiejsze zawody, dzisiejszy mecz, czy też jeszcze będziemy go kontynuować. 3 punkty dla Andreasa Jonssona, 2 zdobywa Jacek Krzyżaniak. Bez punktów pozostaje Jamroży, 1 punkt na koncie Jordana Jurczyńskiego, a więc tym razem 4-2 dla zespołu gości. 39-27 prowadzenie Atlasa. No i gwałtowna ta ulewa, bardzo w tej chwili dokuczliwa, nie tylko dla zawodników, dla widzów. Gwałtownie opustoszały trybuny, wszyscy uciekli pod dach. No i zobaczymy, jaka będzie decyzja sędziego.
2 punkty. No i trzecia pozycja.
Ja myślę, że ten obrazek mówi wszystko. Jedna wielka kałuża na torze Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu i to stało się dosłownie w przeciągu kilkunastu, kilkudziesięciu sekund. I sędzia tego spotkania, pan Tomasz Proszowski, słusznie uznał, że dalsze czekanie, zwłaszcza że ciemne chmury nad stadionem, dalsze czekanie nie ma najmniejszego sensu. Zaliczył dotychczasowy rezultat tego meczu. Tak więc Atlas Wrocław wygrywa z Włókniarzem Kandelą Częstochowa 39-27, a za tydzień na tym samym obiekcie Super ważny mecz wrocławian z Leszczyńską Unią.
Z Częstochową Włókniarzem Handela Częstochowa to spotkanie się odbyło.
To tyle ze Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu. Skąd żegna się z Państwem Waldemar Niedźwiecki.
Powtarzam, odbyło się, ponieważ zgodnie z regulaminem 8 wyścigów zostało już odjechanych, a więc w tej chwili 39 do 27 należy już zapisać.
Do zobaczenia i do usłyszenia.